Tak, mamo, napiszesz do mnie wieczorem. Hej, Rafał, idziesz dziś do kina?
No spoko.
Hej, Naruto, idziesz ze mną do kina?
Pewnie.
Hej, Alan, chodź do kina. Dobra. O, Kamil odpisał. Siema, Piotrek, idziesz dzisiaj do kina? No, siema. Idziesz do kina, nie? Fajny film grają. No spoko, zaraz padnę. Hej.
Hejo. A na jaki film idziemy, chłopie?
No bardzo fajny. A w ogóle to Kamil dlaczego nie idzie? Bo gra w Lola. Aha. Dobra, wchodzimy. Ja płacę za popcorn.
Aha, no tak.
Hej, mamo, co jest? Adam wraca? No tak, oczywiście, że się cieszę. Witam, poproszę 6 biletów na film Poznaj moją sztukę. Jest pan pewien? Oczywiście. Proszę o te bilety. Żegnam. Poproszę jeden bilet na The Last. Świetny wybór. Ja zapłacę, ja zapłacę. Ile się należy?
120 zł.
Proszę. Dobra, chodźcie tam, usiądziemy bliżej sali. Będzie bardzo fajny film.
To jasne.
Miło spędzimy czas.
Miło by było, gdybyś za mnie zapłacił wszystko.
Idziemy.
Co ty odwalasz? Morda!
Trzeba było jeszcze większy popcorn wziąć, kurwa.
Chujowy film.
Morda.
Nikogo tu nie ma.
I co?
Słaby film. Sam jesteś słaby. Zamknij ryj.
Dostałem wiadomość. No to co, dziewczyny? Puszczam film. No nie?
Sounds like you're hungry. I can make you some instant ramen upstairs.
A co on tutaj robi?
A to ten chuj Adam.
Coś ty powiedział?
Paweł mówi, że jesteś chuj Adam. Tak bardzo.
Don't need a reason. Tonight we're gonna love with hearts wide open. Let's chase down a feeling. You got the kiss I gotta have. Look in your eyes and just like that, you take me there, bring me back. You make my heart stomp and clap. Tonight we're gonna dance like no one's watching. Gonna dance, gonna dance like no one's watching. Gonna dance, gonna dance like no one's watching. You got the kiss I gotta have. Look in your eyes and just like that, you take me there, bring me back. You make my heart stomp and clap. Tonight we're gonna dance like.